A teraz pokażę Wam, dlaczego warto wstawać o czwartej rano i warto wybierać się w góry. Musiałem sobie tylko filtr szary nakręcić, bo już jest dosyć jasno. Ale jeszcze chwileczkę, jeszcze kawałeczek i zobaczcie sami. Jeżeli oglądaliście mój e, poprzedni e, film, to dobrze wiecie, że właśnie ten rejon, czyli Beskid Śląski, miał być celem tamtego wyjazdu, ale ze względów pogodowych zmieniliśmy koncepcję na Gorczański Park Narodowy, ale dzisiaj pogoda jest fajna, trochę się obawiam, że może być zbyt ciepło, e, ale na razie nie jest najgorzej, dlatego też w sumie przyjechałem dosyć wcześnie, żeby sobie wyjść. E, o tej porze jeszcze jak będzie dosyć chłodno, a potem myślę, że jakoś przetrwam to schodzenie już w cieplejszej porze dnia. Ale na razie jest całkiem okej. No i dotarłem już do Lanckorony, tak, jeżeli dobrze widzę. Zaraz wam powiem. Tak, Lanckorona siedemset pięćdziesiąt jeden metrów nad poziomem morza i w sumie tu jest taka fajna tablica, także mogę wam pokazać, jak to teraz będzie wszystko przebiegało. Tylko sobie obrócę aparat. No i właśnie tutaj jest Lanckorona, teraz tutaj dotarłem i idę cały czas czerwonym szlakiem aż do... Tutaj jest schronisko na Klimczoku, a Klimczok jest tutaj. I tutaj chcę dotrzeć, czyli tysiąc sto siedemnaście metrów nad poziomem morza. Już pomalutku docieram do celu. A teraz pokażę wam, dlaczego warto wstawać o czwartej rano i wybrać się w góry. Bo jak wyjdziecie już na jakiś tam pułap, to mo- możecie zobaczyć coś takiego. Zobaczcie sami. Tylko chwilę, bo muszę sobie to wszystko troszeczkę przyciemnić, żeby wam było lepiej widać. Sami zobaczcie. Przepiękne widoki. W dole tam jest mgła, słońce fajnie świeci. Coś pięknego. Pewnie na filmie tego aż tak ładnie nie widać, ale wierzcie mi, że jest przepięknie. I żywej duszy.
Jak oglądaliście film z Gorców, tak, czyli ostatni mój film, a jeżeli nie, to gdzieś tutaj się pojawia teraz link do tego filmu, no to wiecie, że tam jakoś zbytnio pięknych widoków to nie było, ale tutaj jest naprawdę genialnie. Zwłaszcza ta mgła, która tam jeszcze unosi się właśnie nad miastem, no coś pięknego. Coś pięknego i ta cisza. No już pomału docieramy, docieramy, wspólnie docieramy, ale ja docieram ogólnie do, do schroniska na Klimczoku, już jakieś może dziesięć minut. Potem podejście na sam szczyt, czyli na Klimczok. Potem sobie odpocznę, coś zjem, no i potem do domu. Znaczy najpierw do samochodu, a potem do domu. Tak żeby koło dwunastej pierwszej być już w Krakowie. I tutaj kończy się nasza, już pomału się kończy nasza przygoda z Klimczokiem. Jeszcze trzeba do auta wrócić, ale pod szczytem jestem. Jeszcze myślałem, żeby wyjść tam na górę, ale jak patrzę w sumie, to widoki już raczej lepsze nie będą. To, co chciałem zobaczyć, to zobaczyłem. Wyjdę sobie jedynie tutaj kawałeczek, kawałeczek pod górę i zobaczę, jak to wszystko wygląda. No i potem sobie zrobię krótką przerwę, żeby coś zjeść, no i potem już prosto do auta. Słońce już zaczyna coraz bardziej grzać, także mam nadzieję, że w miarę sprawnie uda się zejść.
No już będę musiał się z wami pożegnać, wracam tą samą trasą, także nic nowego wam nie pokażę. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podobało i jeżeli nie byliście w tych rejonach, to może ten film właśnie was zachęci, żeby się tutaj wybrać, no bo tak jak widzieliście, widoki są przepiękne. Także to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o mnie, a my widzimy się już niebawem. A gdzie? No to przekonacie się za jakiś czas, a planów, wierzcie mi, na wrzesień nie brakuje. Dziękuję, trzymajcie się, pa!